Cześć kochani, tutaj Afolka. Dzisiaj otworzymy sobie drugą paczkę od widza. Jest to paczka od Filipa z kanału Filip Bricks Official. <laughs> Zresztą linki Wam podam w opisie tego filmu, zarówno do jego kanału, jak i do profilu na Instagramie, a także do sklepu z klockami, który prowadzi, mimo że jest bardzo młodym człowiekiem, bo jest tifolem tak zwanym, czyli nastoletnim fanem klocków Lego, ale naprawdę zaskoczył mnie swoją po pierwsze chęcią <laughs> wysłania do mnie paczki, a po drugie zawartością, co zresztą za chwilę zobaczycie, jak wyciągnę wszystko tutaj z tej siatki. No to co? Zaczynamy. O, a tak się prezentuje zawartość paczki. Za chwileczkę oczywiście wszystko otworzę i Wam dokładnie pokażę i omówię poszczególne elementy, ale zanim to przeczytam z Wami list, który jest tutaj do mnie napisany. Witaj Afolka. Przeczytaj na początek. <laughs> Jestem Filip z kanału Filip Brick Official. Kanał jest poświęcony klockom, a teraz lekko przybliżę zawartość. Na pewno fajne elementy, trochę klockowej drobnicy, a resztę zobacz sama. PS. Prowadzę sklep z klockami, także możesz czasem wpaść. Pozdrawiam, Filip Brick Official. No i tutaj właściwie ten list jest przyklejony do filmu DVD Legendy Chima, z tym, że tutaj są odcinki od 13 do 16, no tak, odcinka, jakby tutaj te cztery. No nie wiem jeszcze, czy rzeczywiście obejrzę sobie któryś z nich. Przyznam szczerze, że mam nawet teraz kłopot z odtwarzarką <laughs> DVD, którą mam jedynie w laptopie i ostatnio się psuła, ale zobaczymy, może zerknę, czemu nie. Co ciekawe, dostałam również od Filipa katalog Lego, ale w wersji chorwackiej. To jest katalog przywieziony z wakacji, więc można powiedzieć, że taka pamiątka z pobytu właśnie Filipa w Chorwacji. No, co prawda <laughs> ja może chorwackiego nie rozumiem języka, ale pamiątka naprawdę ciekawa i można zobaczyć, jak to w innych krajach po prostu wygląda. Tym bardziej, że troszeczkę te katalogi się od siebie różnią minimalnie treścią. No dobra, to co? Myślę, że przejdziemy teraz do klocków, bo jest ich naprawdę cała masa. One są bardzo fajnie zapakowane. Mamy nawet tutaj, słuchajcie, bryloczek VIP-u, bryloczek VIP, który jest takim właśnie gratisem dodawanym przy zakładaniu konta VIP na stronie lego.com czy w Lego Storach. Ja zresztą nawet mam taki jeden, ale w wersji czerwonej, bo kiedyś były czerwone te bryloczki. Szczerze mówiąc, już mi się bardzo zużył, bo noszę go przy kluczach, więc chętnie wymienię na nowszy model. Także fajnie, bryloczek zawsze, zawsze spoko.
Tutaj, słuchajcie, mamy tak. Płytkę różową w kształcie serca, dosyć dużą płytkę, więc rozumiem, Filip, że jest to jakiś wyraz też, powiedzmy, <laughs> tego, że mnie lubisz. Zresztą ten klocek był przyklejony też tam do tego filmu DVD. Dobra, tutaj mamy płytki niebieskie. Bardzo fajnie, bo ja właśnie jestem teraz w trakcie budowania makiety z tą plażą i z tą wodą, więc do jakiejś właśnie konstrukcji na wodzie, żeby ta woda troszkę bardziej, no i żeby miała wymiar 3D, to się na pewno przydadzą. To są płytki 6 na 6 studów, sztuk 4, także bardzo dobrze, na pewno się przydadzą. Później mamy tak, briki takie klasyczne 2 na 4 brązowe, tutaj jest ich troszeczkę. Staram się wyjąć wszystkie, żeby Wam pokazać. No akurat klasyczne briki, no to zawsze klasyczny klocek się przyda, tym bardziej, że na przykład do makiet, jak się robi gdzieś tam podstawę, żeby podwyższyć płytki, no to wtedy ja przynajmniej używam właśnie klasycznych brików, więc im więcej, wszystko jedno nawet w jakim kolorze, tym lepiej, bo one dobrze pasują właśnie na podstawę jakichś konstrukcji solidniejszych. Tutaj mamy trzy torebeczki spięte z wszywaczem. Nie wiem, czy mam teraz przy sobie ząbki teściowej, ale spróbujemy zaraz to odpakować. O, tak wyglądają zęby teściowej tak zwane, <laughs> czyli rozszywacz po prostu do takich rzeczy. O, i możemy łatwo sobie tutaj to usunąć. Bardzo fajna, przydatna rzecz, którą stosunkowo poznałam niedawno z tych przyborów takich biurowych, mogłabym tak powiedzieć. No dobra. I co my tutaj mamy, słuchajcie? Sporą ilość żółtych takich płotków, takich troszkę roboczych płotków, znaczy roboczych, takich budowlanych, bo mi się tak kojarzą, że jak jest jakaś budowa, to przeważnie one są poustawiane. Fajnie, że są w jednym kolorze, bo wtedy można coś spójnego stworzyć na jakichś makietach. Czy jakieś właśnie barierki, czy jakieś znaki ostrzegawcze. Także takich barierek tutaj mam 4, 8, 10. Bardzo, <laughs> bardzo obficie, bardzo na bogato. Filip tu postanowił się podzielić ze mną swoimi klockami. O, zaraz tutaj, żeby było wszystko dobrze widać. Teraz tak, następna torebeczka. To są plejty 2 na 2 takie beżowe. To jest bardzo fajny kloc, bo to się przydaje na przykład do robienia podłóg w budynkach gładkich, jakiś kafelek, prawda, w kuchni, w łazience, więc to jest naprawdę fajna rzecz i tego jest naprawdę tutaj dużo, na bogato. Już nie będę ich liczyć, ale no, sami widzicie, jak to wygląda. Mamy tutaj jeszcze Takie skośne, one się chyba nazywają slopy. Chociaż nie wiem, czy jak one są ze studami na górze, to czy to też jest slope. <laughs> W każdym razie skośne takie klocki w kolorze brązowym pasują do tych klasycznych brików i to też jest fajne, bo to na przykład ładnie wykańcza gdzieś tam poddasze, prawda, gdzieś tam pod jakieś stropy podtrzymujące, fajnie. To się też zawsze przyda. Tutaj patrzę w świetle kamery, jakby tutaj to pokazać, żeby o, nam nie umknęło. No i na koniec, jako wisienka na torcie, <laughs> dwa ciasteczka, takie donaty. To jest raczej rzadszy element, te ciastka nie występują wcale tak często i nie mam ich wcale też tak dużo w swojej kolekcji, więc bardzo fajnie, bo tego typu jedzonko to się na pewno bardzo przyda. A tu jeszcze dorzucę w ramach podsumowania ten bryloczek. Także Filip, raz jeszcze Ci bardzo dziękuję za to, że chciałeś podzielić się ze mną swoimi klockami, że włożyłeś w to tyle serca, żeby wysłać do mnie tę paczkę, żeby to ładnie zapakować, no bo ja oczywiście Wam pokazuję już to wszystko po otwarciu jakby całej paczki, która była bardzo dobrze zabezpieczona. I oczywiście wpadajcie do Filipa na kanał, zajrzyjcie, jakie treści on tam prezentuje, a także obserwujcie go na Instagramie, bo też sporo się u niego dzieje i myślę, że warto. To cóż, zapraszam wkrótce na następny odcinek, na następny mój film. Jeszcze nie wiem, jaki to będzie, a dzisiaj się z Wami żegnam. Pozdrawiam Cię, Filip, serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.